Jeśli rozważasz założenie firmy remontowo-budowlanej, to mam dla Ciebie 5 elementów, o których powinieneś pomyśleć. Cześć, z tej strony Piotrek z kanału Budowalka. Dzisiaj powiem Ci o takich 5 elementach, które chciałbym wiedzieć, zanim ja założyłem swoją firmę budowlaną. I myślę, że jeżeli rozważasz założenie firmy budowlanej, to powinieneś się nimi zająć, powinieneś o nich pomyśleć, powinieneś je zaadresować. Zaczynamy. Ok, pierwszą rzeczą, o której musisz pomyśleć, to mieć jakiś plan na tą całą Twoją działalność. I pierwszym krokiem do określenia takiego planu, do stworzenia planu jest określenie, czym się właściwie chcesz zajmować, jaka jest Twoja nisza, jakie usługi, na jakich usługach będziesz się skupiał. I żeby określić te usługi, określić tą niszę, musisz się zastanowić, jaki jest Twój idealny klient, jaki jest usługa, którą chciałbyś wykonywać, z czego czerpiesz frajdę, no i przy okazji, czy te usługi dają realną wartość klientowi i możesz za to brać pieniądze, jest na to zapotrzebowanie na rynku i czy jest to jakoś skalowalne po prostu. No bo powiedzmy, że bardzo lubisz wieszać telewizory. Czy jest na to zapotrzebowanie? No pewnie jest. Czy masz z tego frajdę? No ty masz z tego frajdę. Ale czy możesz to skalować? No tak średnio. Powiedzmy, że dla siebie jeszcze możesz znaleźć pracę, ale już dla kilku osób w ekipie tak średnio. No i przede wszystkim, czy to daje jakąś taką dużą wartość, którą możesz sprzedać za duże pieniądze? No nie bardzo, no bo może zrobić to każdy. Nie wymaga takich wielkich umiejętności. No i przy okazji no, nie daje jakiejś takiej wielkiej wartości klientowi końcowemu, twojemu klientowi, więc raczej to będzie tania usługa. I żeby zarobić odpowiednio, odpowiednio duże pieniądze, musisz takich usług wykonać bardzo dużo, więc jeżeli się zniszujesz tylko na osobę, która wiesza telewizory, no to daleko nie zajdziesz. Także musisz znaleźć takie elementy, które po prostu łączą się w jakąś całość. I powiedzmy, chcesz robić remont łazienek w blokach. Okej, jest jakaś nisza, zniszowałeś się, możesz się skupić na danym typie klienta. Czy to jest klient premium? No raczej nie, no ale możesz ten komunikat jakiś do niego wystosować odpowiedni, możesz zdobyć sporo pracy. W ten sposób możesz wyskalować ten biznes, zatrudnić ludzi, więc no, łączą się te wszystkie elementy jakoś w jedną całość, więc tu musisz po prostu znaleźć. No i powiedzmy, że lubisz bardzo robić łazienki właśnie dla takiego typowego Kowalskiego, to nie ma żadnego problemu, żeby się tym zająć i właśnie skupić się na tej niszy. Także to jest taki jeden krok, po prostu musisz się zastanowić, co ci daje frajdę, co może dać pieniądze i czy jest na to jakiś klient, który potrzebuje zapotrzebowanie i czy ten klient ma pieniądze na to, żeby to robić. No bo jeżeli chciałbyś, nie wiem, stawiać domy w tanich dzielnicach w swoim mieście na przykład, no to <clears throat> wiesz, Zależy jeszcze, jakie te domy chciałbyś robić, no ale może się okazać, że ludzi po prostu nie stać na to, co ty byś chciał wdrożyć, więc musisz się skupiać może na jakichś innych regionach, jeżeli chciałbyś stawiać tego typu domy, na przykład domy pasywne chciałbyś stawiać, ale skupiasz się tylko na takich właśnie, nie wiem, miejscach, gdzie żyją raczej tacy biedniejsi ludzie. I tu jest już taki problem po prostu natury takiej, że to jest niedopasowanie. Dlatego to wszystko musi się włączyć w całość. Ja nie mówię, żebyś tutaj teraz pisał jakieś elaboraty, tylko po prostu krótko się nad tym zastanowił, czy to w ogóle ma wszystko sens. Kolejnym elementem, który warto przemyśleć, zanim założysz firmę, jest fakt, skąd będziesz brał klientów. No bo wiadomo, że <clears throat> zwykle rozkręcamy ten nasz biznes w ten sposób, że mamy jakieś takie pierwsze zapytania od znajomych, od byłych klientów, albo od kogoś, z kim współpracowaliśmy, albo od klienta naszego szefa. Jakoś tam się fuchę załapało, coś tam, jakoś to się kręci i zwykle wtedy postanawiamy, ok, dobra, zaczynam swój biznes, stawiam na swoim i te pierwsze kilka zleceń, ok, jakoś tam działa, no ale kiedyś to źródełko się wyczerpie i musisz mieć pomysł po prostu na to, w jaki sposób pozyskasz nowych klientów. Tu też o to nie chodzi, żeby teraz mieć szczegółowy plan i rozpisane krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli masz, no to bardzo dobrze, no ale jeżeli nie masz, to po prostu musisz zacząć o tym myśleć, zrobić jakieś, nie wiem, przeprowadzić jakiś research w internecie, sprawdzić, jakie są możliwości i skąd tych klientów będziesz mógł pozyskać. No i warto też zastanowić się nad tym, jakie masz w ogóle cele związane z tą twoją firmą. Czy chcesz mieć dużą firmę, czy małą firmę, czy chcesz zatrudniać ludzi, czy pracować sam, jakie sobie widełki czasowe dajesz na osiągnięcie tych celów, jakie chcesz mieć przychody. Po prostu zacznij się zastanawiać, dokąd ta firma ma prowadzić i jaki twój styl życia ma wspierać, bo to firma tak naprawdę powinna wspierać twój styl życia, a nie ty powinieneś harować na firmę. Drugim bardzo ważnym elementem jest zadbanie o sferę formalną zakładania firmy. Czyli musisz zastanowić się, jaki będzie rodzaj działalności, czy to będzie spółka cywilna, czy to będzie jednoosobowa działalność, czy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czy jakieś inne rodzaje spółek. Po prostu musisz zrobić dogłębne badania, sprawdzić, która forma Ci odpowiada, która jest dla Ciebie najlepsza. Z mojego doświadczenia wiem, że jednoosobowa działalność jest z tego wszystkiego najgorsza, no ale musisz samemu się przekonać, musisz samemu sprawdzić dokładnie, co Ci będzie odpowiadało, ponieważ każda z tych form prawnych ma swoje plusy i ma minusy. Także musisz to sprawdzić, musisz to skonsultować z jakimś księgowym czy z prawnikiem i po prostu dowiedzieć się dokładnie, co w Twojej sytuacji będzie najlepsze i w najlepszym stopniu będzie chroniło również Ciebie, Twoje aktywa, Twoje pieniądze, no bo musisz rozróżnić to, że firma to jest jedno, a Twoje pieniądze, Twoje domowe pieniądze to jest druga rzecz, dlatego musisz jak najbardziej te pieniądze chronić i chronić siebie jako osobę. Dlatego nie polecam nigdy jednoosobowej działalności, ponieważ firma to Ty i za wszystko Ty odpowiadasz w tej firmie i finansowo, i osobiście. Dlatego Dlatego dla mnie to jest najgorsza forma działalności, ale na starcie zwykle jest najprostsza i ja sam przyznam się szczerze, że też tak zaczynałem z jednoosobową działalnością, ale to nie jest najlepsze. Musisz też sprawdzić, czy dla usług, które sobie wybrałeś, potrzebujesz jakichś formalnych certyfikatów czy kwalifikacji, żeby móc wykonywać daną usługę. Dlatego musisz to wszystko sprawdzić i zdobyć te kwalifikacje, zanim założysz firmę. No i ostatnią rzeczą, jeśli chodzi o takie formalne określenie działalności firmy, jest zainteresowanie się i wykupienie ewentualnie ubezpieczenia. Zapewniam Cię, że ubezpieczenie prędzej czy później Ci się przyda i zwykle spłaca jednak się po... No wiadomo, że coś się może zdarzyć, nawet jakieś losowe wydarzenia, czy rzeczy, za które nie jesteś do końca odpowiedzialny, zdarzą się i wtedy masz jakieś tam pokrycie. Dlatego moim zdaniem ubezpieczenie jest bardzo ważne i trzeba się na tym skupić, trzeba sprawdzić, jakie są możliwości i jaka forma ubezpieczenia najbardziej odpowiada Twojemu typowi działalności, Twojej usłudze i musisz się tym mocno zainteresować. Także takie formalne rzeczy też są bardzo ważne. No i to jest Twoja ochrona, ochrona Twoich pieniędzy, ochrona Twojej firmy, no bo wyobraź sobie, że rozwijasz tą firmę, rozwijasz, rozwijasz, rzeczywiście zaczynasz odnosić sukces, no i potem dzieje się coś, jakiś wypadek, czy jakieś zdarzenie losowe i przez to tracisz całą swoją firmę. Dlatego musisz się zabezpieczyć przed takimi rzeczami i nie można tego po prostu omijać, nie można olewać tych spraw, to są sprawy fundamentalne. Kolejną rzeczą, trzecią, jest zadbanie o pieniądze. Musisz się zastanowić i przekalkulować, czy potrzebujesz jakiejś pożyczki na start. Musisz założyć konto firmowe i rozdzielić firmowe pieniądze od prywatnych pieniędzy. To też jest bardzo ważne, żeby w ogóle mieć tą firmę działającą w prawidłowy sposób i musisz rozróżniać tą różnicę. Nie możesz sobie po prostu brać pieniędzy z firmy cały czas, ponieważ to niesie ze sobą konsekwencje podatkowe również. Dlatego musisz te pieniądze rozdzielić i wiedzieć, w jaki sposób możesz nimi dysponować. Czyli również musisz się dowiedzieć tego wszystkiego, zdobyć informacje. W różnych krajach różnie też to działa i dlatego musisz się zastanowić, w jaki sposób będziesz pobierał pieniądze. Czy będziesz wysyłał faktury do klientów, czy będziesz brał płatność kartą, czy będziesz dostawał pieniądze gotówką, w jaki sposób rozdzielisz płatność za pracę, czy będziesz brał wszystko po wykonaniu pracy, czy jakąś na początku dostaniesz zaliczkę. No po prostu musisz tutaj przemyśleć te sprawy i jak będzie Ci najłatwiej, czy będziesz chciał dostawać pieniądze na materiał. Dlatego to też jest bardzo ważny element, żeby sobie przemyśleć tę sprawę, sprawdzić, w jaki sposób możesz brać pieniądze, czy potrzebujesz na to jakiś programu do wystawiania faktur na przykład, jak te faktury powinny wyglądać, jakie informacje powinny się znaleźć na tych fakturach, tak żeby wszystko było zgodne z prawem i żebyś nie miał później kłopotów ze skarbówką na przykład. No i kolejna rzecz związana z finansami, no to określenie Twojego budżetu, czyli określenie, ile tak naprawdę musisz zarabiać, żeby pokryć swoje koszty prywatne, pokryć koszty firmowe, Mieć jakieś zyski, pokryć podatki, VAT, pracowników, koszty socjalne pracowników. Te wszystkie informacje też musisz zdobyć, zanim otworzysz firmę. Musisz wiedzieć, jakie są podatki, kiedy te podatki płacić, ile płacić VAT-u i w jakich momentach również, czy rozliczać się kwartalnie, czy miesięcznie. To wszystko musisz wiedzieć, ponieważ to może spowodować też bardzo szybki koniec Twojej firmy. Musisz po prostu zbadać całą tą sprawę i zastanowić się, policzyć, wrzucić to wszystko do tabelki i zobaczyć, żeby mieć takie zyski, to tyle i tyle musisz zarabiać, za tyle pieniędzy musisz sprzedać i to też pomoże Ci tak naprawdę określić te usługi, które oferujesz. Może się okazać, że tych telewizorów musisz zawiesić dziennie 50, żeby Ci się to zaczęło opłacać. Dlatego już widzisz tutaj, że okej, coś tutaj nie gra. Dlatego takie zrobienie takiego prostego budżetu, czy też takiego prostego biznesplanu jest również ważne. No i właśnie taki budżet jest mega istotny, jeśli zakładasz właśnie firmę. To jest coś, czego ja na przykład nie miałem, w ogóle nie miałem o tym zielonego pojęcia. No i to mocno się odbiło na takich pierwszych moich pracach, na finansach mojej firmy, z czym później walczyłem przez długie miesiące, żeby to po prostu wszystko odrobić. Dlatego musisz mieć taki podstawowy budżet, zdać sobie sprawę, ile pieniędzy musisz zarobić. Czwartą rzeczą, o której musisz pomyśleć, jest marketing. Wspomniałem już o tym trochę wcześniej, że musisz wiedzieć, jak zdobywać tych klientów. Teraz musisz to trochę bardziej już określić, no bo polecenia poleceniami, ale jakoś inaczej musisz zacząć generować też taki marketing, dać się znaleźć w internecie, dać się po prostu zatrudnić i nie tylko przez polecenia, bo polecenia są fajne, tylko poleceń w żaden sposób nie jesteś w stanie kontrolować, ponieważ no, albo je masz, albo ich nie masz, wiadomo, robisz dobrą pracę i tak dalej, i tak dalej. No to wpływa na to, że możesz zostać polecony, ale nie masz wpływu na to, kiedy będziesz polecony, przez kogo. No i na początku, jak zaczynamy tą całą naszą działalność, to zwykle ceny nie są optymalne, klienci nie są optymalni. Kiedy już wpadniesz w taką spiralę poleceń za te dane ceny, danych klientów, to ciężko ci się z tego po prostu wyrwać później. Dlatego lepiej sobie skupić się na marketingu i potem sobie dobierać tych klientów i nie musisz wtedy przebywać cały czas w tym samym kręgu. I najlepszym sposobem na to, żeby zacząć z marketingiem, jest po prostu określenie sobie jednego rodzaju, czy jednego serwisu, czy jednej rzeczy, na której się będziesz skupiał. Nie tak, że musisz mieć Facebooka super zrobionego, działać na Instagramie, robić filmiki na YouTube'a, zapisać się na masę stron, które sprzedają potencjalne leady, robić reklamy i tak dalej, i tak dalej. Nie, bo wtedy się bardzo szybko okaże, że po prostu jesteś zdezorientowany, nie wiesz, co się dzieje, nie wiesz, co robić i tak dalej, i tak dalej. Skup się na jednej rzeczy, opanuj tą jedną rzecz i dopiero później dokładaj jedne elementy. Na początku bardzo polecałbym skupienie się na przykład na reklamach Google, no bo to daje bardzo duże rezultaty, a jeżeli chcesz jakieś darmowe rozwiązania, no to przede wszystkim wizytówka Google. Jak stworzyć taką wizytówkę Opowiedziałem w tym filmiku, dlatego możesz sobie założyć taką wizytówkę Google od razu, zacząć ją pozycjonować, zacząć o nią dbać i w ten sposób zdobędziesz bardzo dużo zapytań na Twoje usługi, dlatego to jest bardzo duże polecenie z mojej strony, żeby skupić się na tym na początku. Oczywiście strona internetowa też powinna być w miarę okej, nie musi być super idealna na początku, ale żeby coś było po prostu, żeby ci klienci dali, żebyś mógł ich znaleźć w internecie. Że nie musisz mieć wizytówek, nie musisz mieć kolejnych samochodów na samym początku, ale strona internetowa i taka wizytówka Google to są takie podstawy, które powinieneś mieć. Potem jakiś Facebook, jakieś inne rzeczy, ale mówię, nie skupiaj się na tych innych rzeczach na razie, po prostu je miej, a skupiaj się, zdobywaj informacje, ucz się po prostu jednego elementu, żeby po prostu się nie pogubić w tym wszystkim. Bo to jest bardzo, bardzo złożony, bardzo rozbudowany temat i na początku Twojej drogi nie potrzebujesz takich rozbudowanych narzędzi, nie potrzebujesz tych zleceń i zapytań Bóg wie ile. Dlatego wystarczy Ci taki jeden element tego marketingu. No i Twoim zadaniem jako właściciela firmy jest zdobywanie zleceń, zdobywanie klientów, bo jeśli nie masz klientów, to nie masz firmy. Dlatego musisz na to położyć duży nacisk. No niestety taka jest prawda, że życie właściciela firmy to nie jest tylko wykonanie pracy, ale to jest też cała administracja, fakturowanie, zdobywanie klientów, negocjacje z tymi klientami, pisanie ofert, pisanie wyliczenia pracy i tak dalej, i tak dalej, zarządzanie pracownikami, kontakty z urzędami skarbowymi czy innymi urzędami. Także tego wszystkiego jest naprawdę bardzo dużo i musisz znaleźć na to wszystko czas. Zastanów się, czy założenie firmy to rzeczywiście jest twoja rzecz. Daje to bardzo dużo korzyści, no ale wymagania też są duże. No i nie możesz się, mówię, skupiać tylko i wyłącznie na wykonaniu pracy, no bo w ten sposób daleko nie dojdziesz. No i ostatnią, piątą rzeczą jest sprzedaż. Musisz przygotować profesjonalną ofertę, zastanowić się, co w takiej ofercie powinieneś mieć. Nie rób tak jak większość firm, że po prostu wysyłasz maila z jakąś tam wyceną, czy jakąś taką prostą wycenę, czy nawet wycenę z jakiegoś KNR-a wrzucasz klientowi, bo no dobra, to ci zdobędzie zlecenia, ale jednak tą cenę możesz wyśrubować dużo, dużo bardziej, jeżeli przygotujesz taką profesjonalną ofertę, gdzie opiszesz, czym się zajmujesz, opiszesz, co wchodzi w skład pracy, co nie wchodzi w skład pracy, opiszesz o warunkach współpracy, jakimś planie działań i tak dalej, i tak dalej. Przedstawisz sylwetkę swojej firmy, przedstawisz osoby, które pracują w twojej firmie. Po prostu musisz taką ofertę zastanowić się, co mogłoby się znaleźć w takiej ofercie i troszkę czasu na to poświęcić, żeby to stworzyć sobie taki szablon. No i kolejną rzeczą, którą bardzo polecam na starcie Twojej firmy, jest spotykać się z klientami dwa razy. Pierwszy raz spotykasz się z nimi, kiedy masz taką darmową konsultację, sprawdzasz, co masz zrobić w ogóle na projekcie, oczywiście mierzysz wszystkie elementy, przygotowujesz się po prostu do wyceny i rozmawiasz z nimi o ich potrzebach i tak dalej.
No i drugi raz, kiedy prezentujesz ofertę, zamiast wysyłać po prostu świstek jakiś do klienta, po prostu spotkaj się z nim jeszcze raz i nawet sobie wydrukuj taką ofertę, którą przygotowałeś, nawet niech to będzie po prostu wykaz rzeczy do zrobienia, ale kiedy już po prostu spotkasz się z tym klientem i będziesz mu tłumaczył krok po krok, co te elementy oznaczają, to będzie Ci dużo łatwiej sprzedać. Będziesz widział reakcję klienta, będziesz widział, czy ta cena jest odpowiednia, będziesz mógł od razu negocjować, będziesz mógł odpowiadać na pytania. Dlatego kiedy już startujesz, masz tego czasu trochę więcej, możesz go poświęcić na to, żeby tych klientów troszkę bardziej zadowolić i będziesz miał dużo większe szanse wygrania kontraktu, jeśli spotkasz się z tymi klientami dwa razy. Kolejnym elementem, który już trochę wspomniałem wcześniej, jest po prostu określenie tego swojego budżetu i wyliczenie swojej stawki na podstawie budżetu i trzymanie się jej. Żebyś po prostu nie myślał sobie, że o, ten klient to na pewno tyle nie zapłaci, o, ta cena jest za duża, ja bym tyle nie zapłacił. I wiesz co? To nie ty masz tyle zapłacić, tylko klient ma tyle zapłacić, więc nie siedź w jego portfelu, nie decyduj o jego finansach. To nie cena w tym wszystkim jest najważniejsza, szczególnie jeśli sprzedajesz do klientów prywatnych, to zbudowanie zaufania, to dotarcie do tego, czego oni potrzebują, to odpowiedzenie na ich obawy, na ich potrzeby, to jest najważniejsze. No i właśnie ważne jest też zaplanować i zastanowić się, jakie obawy może mieć klient przed spotkaniem z Tobą. Bo powiedzmy, że startujesz firmę dopiero, więc pierwszą taką naturalną rzeczą, która rzuca się w oczy i którą klient pewnie będzie pytał albo na pewno będzie rozważał, jest, czy masz odpowiednie doświadczenie, czy masz odpowiednie kwalifikacje, ponieważ nie masz jakiegoś takiego, nie masz poprzednich prac, nie masz klientów poprzednich, z którymi mógłbyś się skontaktować, więc ten start może być trudny. Dlatego musisz sobie od razu przygotować taką dobrą odpowiedź na to, dlaczego ma wybrać właśnie Ciebie, dlaczego to, że dopiero startujesz z firmą i nie masz takiego doświadczenia w prowadzeniu biznesu, ale w jaki sposób na przykład zaangażowaniem i tym, że zrobisz dla klienta dużo więcej niż taka rutynowa firma. Po prostu musisz sobie wymyślić gotowe odpowiedzi na takie podstawowe jakieś takie obiekcje klientów co do ceny, co do Twojego doświadczenia, co do wykonania, różnych elementów. Klienci mają różne pytania, różne obiekcje, musisz sobie z góry przygotować to po prostu te odpowiedzi, tak żeby wypaść w oczach klientów jak najlepiej. I w ten sposób, poznając te takie szczegóły, odpowiadając odpowiednio na obiekcje klienta, to zaczniesz wygrywać kontrakty nie ceną, a dopasowaniem do potrzeb klienta. I właśnie na tym Ci zależy, dlatego dobrze jest na samym początku również to sobie przemyśleć sprawę tego, jak będziesz podchodził do sprzedaży, no bo może jesteś takim człowiekiem, że chciałby konkurować ceną i mieć zawsze najniższą cenę od konkurencji. Nie będę Cię zatrzymywał, możesz sobie to zrobić, ale miej świadomość, że taka jest właśnie Twoja taktyka i taka jest Twoja strategia zdobywania klientów i trzymaj się jej. A jeżeli nie, no to musisz wymyślić inny sposób na to, no bo jednak te porównania ceną będą, więc musisz się wyróżniać jakimś innym elementem. Więc jeżeli o tym sobie nie pomyślisz, tylko wymyślisz sobie, że będę droższy od konkurencji, no to na jakiej podstawie klienci mają Cię wybrać? Dlatego tą strefę sprzedażową i marketingową też musisz sobie przemyśleć. Ok, to było 5 elementów, jakie musisz przemyśleć, jakie musisz zaadresować i jakimi musisz się zająć, zanim założysz swoją firmę remontowo-budowlaną. I to było, że musisz mieć plan, musisz mieć formalną stronę obcykaną, musisz mieć pieniądze obcykane, czyli wyliczone, ile potrzebujesz pieniędzy, zastanowione się, w jaki sposób te pieniądze będziesz zdobywał od klientów, musisz zastanowić się, w jaki sposób będziesz promował swoje usługi, na jakich serwisach będziesz działał, w jaki sposób będziesz po prostu potencjalnych klientów zdobywał. No i piąta rzecz, w jaki sposób będziesz sprzedawał, jak tych potencjalnych klientów będziesz zamieniał na klientów i jaka jest Twoja strategia, jeśli chodzi o ustalanie cen, czy budowanie wartości i zaufania wśród klientów. Także to jest takie 5 elementów, które warto mieć, zanim założysz swoją pierwszą firmę. Gdybym ja miał te elementy obcykane na samym początku, to żyłoby mi się dużo lepiej i nie popełniałbym tylu błędów, które popełniłem. Dzięki za że oglądałeś ten filmik. Mam nadzieję, że Ci się przydał. Do zobaczenia już jutro. Cześć!